Kilka dni już minęło od pierwszej rundy sezonu 2023, ale na wnioski podsumowania nigdy nie jest za późno. Podstawowe pytanie, które pojawiło się wśród kibiców Formuły 1 po wyścigu w Bahrajnie, czy Red Bull jest w stanie wygrać wszystkie tegoroczne rundy Mistrzostw Świata? Mam nadzieję, że nie, oczywiście w imię widowiska, chociaż czapki z głów przed skutecznością, jeśli chodzi o przygotowanie tegorocznego samochodu, który operuje w bardzo szerokim oknie, dysponuje bardzo dużym dociskiem, co oczywiście może się przekładać na dużą swobodę przy dobieraniu ustawień pod kątem poszczególnych torów, zwłaszcza takiego, który mocno obciąża ogumienie tylne na przykład, tak jak właśnie tor w Bahrajnie, więc tutaj jeszcze troszkę z przymrużeniem oka patrzmy na tę różnicę, na przewagę, którą Max Verstappen i Sergio Pérez mieli na torze Sakhir, bo część tej przewagi z pewnością jest zasługą samej charakterystyki toru, no i także problemów rywali, chociaż Red Bull też miał swoje kłopoty, problemy z balansem od piątkowych treningów, tym bardziej jakby groźnie wygląda ten wynik, skoro mimo problemów udało się ten efektowny dublet wywalczyć. Oczywiście słabszy start Sergio Pereza, musiał tam troszeczkę się napracować, żeby przebić się przed Charlesa Leclerca, no ale generalnie umówmy się, rywali Red Bull podczas tego weekendu nie miał żadnych, być może na torach na przykład o mniejszych wymaganiach, jeśli chodzi o degradację opon, ta sytuacja będzie już bardziej korzystna dla przeciwników. Tyle tylko, że jeżeli chodzi o przeciwników, to każdy ma jakieś swoje oczywiście słabości. O nich może za chwilę, bo słabości też ma Red Bull. Wspomniana niezawodność, ewentualnie taki znaczek zapytania oczywiście jest przed wyścigiem. Wymienili przewody olejowe w obu samochodach w jednostce napędowej w silniku spalinowym, więc to pokazuje, że tutaj jakieś drobne kłopoty, drobny znak zapytania, wątpliwości mogły być. No i najważniejsza rzecz, czyli sam rozwój samochodu, tempo tego rozwoju w trakcie sezonu. Tutaj troszkę tłumaczeń na początku, jak to wygląda. Mamy taką skalę opartą na klasyfikacji Mistrzostw Świata i co pół roku ta skala, ten przedział jest odświeżany. Chodzi po prostu o to, że im wyżej zespół jest w klasyfikacji konstruktorów za poprzedni okres, czyli za sezon 2022 w pierwszej połowie tego roku, tym mniej ma czasu do dyspozycji, mniej może pracować w tunelu aerodynamicznym i w symulacjach CFD, tych komputerowych, które tam przeliczają różne elementy, projekty różnych elementów aerodynamicznych. I w tym roku na takim poziomie zero, na takim nominalnym przedziale jest Aston Martin. Ci, którzy są poniżej Astona w klasyfikacji zeszłorocznej, mają tego czasu, tych możliwości więcej. Ostatni Williams to jest 115% tego, czym dysponuje Aston. Natomiast ci, którzy są przed Astonem w klasyfikacji zeszłorocznej, mają tego czasu stopniowo, tych możliwości stopniowo coraz mniej. I w przypadku Red Bulla to jest 70% tego, czym dysponuje do końca czerwca tego roku Aston Martin. Od 1 lipca to się resetuje i będzie przydział według aktualnej klasyfikacji Mistrzostw Świata konstruktorów, czyli ten, kto będzie prowadził na półmetku tego roku, ten będzie miał tego czasu po prostu najmniej, a w przypadku Red Bulla jeszcze dochodzi karne 10% mniej, czyli to jest 7 punktów procentowych, czyli zamiast 70 minus 10% mają 63% tych możliwości, które ma Aston Martin. No i w praktyce to wygląda tak, że jeśli chodzi na przykład o symulację CFD, to w okresie rozliczeniowym Aston ma 1320 symulacji do wykonania, może wykonać, a Red Bull 1260 zaledwie. Ferrari 1500, Mercedes 1600, a Williams aż 2300. Przejazdy, przebiegi w tunelu aerodynamicznym, przykładowo Aston na swoim poziomie 0 to jest 320, Williams aż 368, a Red Bull tylko 202. 202, Aston 320, Ferrari 240, Mercedes 256. Także tutaj te możliwości rozwojowe są znacznie ograniczone. No, pytanie oczywiście, ruszając z tak wysokiego poziomu na tle rywali, czy Red Bull będzie w stanie to tempo swoje utrzymać? Mają absolutnie najbardziej spójną koncepcję samochodu, najbardziej wszechstronne auto, no i jeśli rzeczywiście będzie taka dominacja, to obawiam się, że będzie to nawet troszkę gorzej wyglądało z punktu widzenia kibica nie Red Bulla, niż za czasów Mercedesa. Bo jeżeli zobaczycie, przypomnijcie sobie te pierwsze lata ery hybrydowej, Mercedes, Lewis Hamilton i Nico Rosberg, który tam próbował walczyć i oczywiście zdobył też Mistrzostwo Świata, więc to nie była taka dominacja jednej strony garażu. Później z kolei Lewis Hamilton już z Valtterim Bottasem w zespole bił się chociażby z Sebastianem Vettelem z Ferrari przez parę sezonów, także to nie było takie wszystko jednostronne. Teraz no, trudno spodziewać się po Perezie, z całym szacunkiem dla jego umiejętności i talentu za kierownicą. Nie jest to kierowca, który na przestrzeni całego sezonu byłby w stanie walczyć z Maxem Verstappenem. Także jeśli Red Bull będzie dalej niepokonany, no to obawiam się, że ten model dominacji będzie troszkę gorszy niż te poprzednie, chociaż oczywiście duże tutaj nadzieje na ożywienie tej walki mamy i po stronie Ferrari, i po stronie rewelacji otwarcia tego sezonu, czyli Astona Martina, no i także ta szarpanina w Mercedesie, czy po tym jednym z najgorszych wyścigowych weekendów, zdaniem Toto Wolffa, tak to Toto określił, uda się temu zespołowi pozbierać. Ale po kolei lecąc, jeśli chodzi o zespoły za Red Bullem, po tej inauguracji sezonu, Ferrari oczywiście awaria jednostki napędowej w samochodzie Charlesa Leclerca, do tego przed startem wymiana i elektroniki sterującej, i baterii. To są elementy, których mają zespoły tylko po dwie sztuki na samochód na cały rok, czyli cała ta bezkarna pula już w przypadku Leclerca jest wykorzystana. Pytanie, dlaczego była wymiana, co z tymi wyjętymi elementami, czy będzie można jeszcze z nich korzystać. Jeśli nie, to oczywiście ten widmo kary cofnięcia na polach startowych robi się coraz bardziej realne. Tempo kwalifikacyjne w przypadku Scuderii znacznie lepsze od tempa wyścigowego. Tutaj ta degradacja opon daje znak o sobie. Oczywiście charakterystyka toru też nie sprzyjała. Myślę, że na torach, które łagodnie obchodzą się z oponami, te różnice w tempie wyścigowym będą się zacierały, będą trochę mniejsze. Oczywiście czekają nas wyścigi w Dżuddzie, w Melbourne, Tory o zupełnie innej charakterystyce, później jeszcze jest Baku ze sprintem pierwszym tegorocznym, także tu jeszcze sporo rzeczy może się wymieszać i oczywiście jest szansa, że Ferrari się pozbiera, zwłaszcza że odważnych decyzji strategicznych nie sposób im odmówić dla odmiany po tych roszadach. No, zobaczymy, czy to będzie w stanie, czy będą w stanie to utrzymać przez dłuższy czas. Aston Martin w wyścigu absolutnie doskonałe tempo i Fernando Alonso, i Lance'a Strolla. Tutaj czapki z głów przed Strollem za jego postawę. Później troszkę zdradził więcej w mediach społecznościowych, jak to wszystko wyglądało z jego kontuzją, czy raczej kontuzjami, bo tu nie tylko oba nadgarstki, ale także złamany duży palec w stopie, mnóstwo bólu, mnóstwo wyrzeczeń po to, żeby stanąć na starcie. No i nagrodą było przedzielenie kierowców Mercedesa, mimo drobnego zamieszania oczywiście na początku wyścigu, w którym no mało brakowało, a mógłby ucierpieć także Fernando Alonso, który z kolei stanął na podium. No owszem, tutaj awaria Leclerca pomogła, ale był na pozycji, żeby to wykorzystać. Wyprzedził w walce na torze kierowców Mercedesa, Carlosa Sainza, także świetnie to wszystko się oglądało i dobrze, że mamy o czym mówić poza tym dubletem dość dominującym Red Bulla. Tutaj Alonso i Aston wielkie brawa. Stroll także za dostarczenie nam fantastycznego widowiska. Jest to oczywiście powód do wstydu dla Mercedesa, no bo zobaczcie, praktycznie cała mechanika, cały zespół napędowy, cały tył samochodu, czyli jednostka napędowa, skrzynia biegów, zawieszenie, to wszystko jest z Mercedesa. To wszystko jest wzięte z Mercedesa, tylko opakowane w inne nadwozie, inna aerodynamika, ale na marginesie też opracowywana w tunelu aerodynamicznym Mercedesa, z którego korzystają inżynierowie Astona Martina. Ten ich nowy tunel budowany właśnie będzie oddany do użytku pewnie dopiero w przyszłym roku. Jeszcze te procesy kalibracji, dopasowania to też potrwa. Na razie Aston pracuje tam, gdzie Mercedes, czyli takie same narzędzia mają do dyspozycji. Okej, więcej czasu ze względu na te limity, ale takie same wnętrzności, jeśli chodzi o napęd tego samochodu i to jest samochód, który spokojnie na torze ich objeżdża, więc nic dziwnego, że Toto Wolff tutaj tak ostro to wszystko ocenia. Stwierdził w ogóle przed samym startem wyścigu, że ta ich koncepcja w ogóle się nie sprawdziła, że to jest kolejny błąd. Szykują tutaj na Imolę pakiet poprawek, który będzie wizualnie różnił się od tego, co mają w tym momencie w samochodzie, ale też dobrze wiemy, że samo jakby zgranie się z tym pakietem, z nowymi częściami, z nową filozofią, bo tutaj potrzebna jest tak naprawdę nowa filozofia tego projektu, to też może zająć czas. McLaren, do którego jeszcze wrócimy, we wrześniu zaczął opracować nową koncepcję, która jeszcze na tor nie wyjechała, ma być gotowa dopiero na Baku. To pokazuje jakby ile miesięcy jest potrzebnych, żeby wszystko dokładnie, dokładnie pozgrywać. Osobiście trochę jestem zaskoczony tym, że Mercedes tak trwał przy tej swojej koncepcji małych sekcji bocznych, wąskich sekcji bocznych, widząc w zeszłym roku, że to się nie sprawdza. Udało się oczywiście wyeliminować dobijanie, <laughs> tak zwane morświnowanie, ale to, o czym też w zeszłym roku mówiłem, tak naprawdę nie wiedzieliśmy, czy to jest ich jedyny problem. Czy jeżeli z tym się uporają, to nie okaże się, że samochód jest koszmarnie wolny na tle rywali. No i wychodzi na to, że jednak w przypadku tej koncepcji tak właśnie to wygląda. A Lewis Hamilton tutaj zaczyna mówić, że zespół go nie słuchał, że on świetnie wie, jak samochód powinien pracować, nie posłuchali jakby jego wytycznych, jego wskazówek, jeśli chodzi o rozwój, o opracowanie całej koncepcji. Oczywiście fajnie to brzmi, ale też pamiętajmy o tym, że Lewis nie jest inżynierem, nie jest projektantem, jest kierowcą wyścigowym. On wie, czego potrzebuje, wie, jak ma się zachowywać samochód, ale niekoniecznie jakby jest w stanie gotowe rozwiązania inżynierom podsunąć. I oczywiście jest w trudnej sytuacji, bo wie czego chciał, wie, jak to powinno wyglądać, ale inżynierowie po prostu nie byli w stanie tego przygotować. Także oczywiście ku złości i nerwom Toto Wolffa, który oczekuje od swoich ludzi tego, żeby przygotowali samochód konkurencyjny. On też nie jest do końca, no nie siedzi w tych wszystkich detalach, akceptuje jakieś projekty, jakieś kierunki, natomiast w zakresie takim, na jaki tutaj jego inżynierowie, jego projektanci to po prostu przygotowują. I obawiam się, że te moje podejrzenia, że zmiana na stanowisku dyrektora technicznego, to odejście Jamesa Allisona w momencie, w którym mamy dużą zmianę w przepisach technicznych, to jednak może trochę Mercedesowi przeszkadzać. No, pytanie oczywiście, czy się pozbierają, jak to wszystko będzie wyglądało. Na razie ta kombinacja Mercedesa, bebechów, wnętrzności jednostki napędowej i tego, co jest na zewnątrz, no, z Red Bulla tak naprawdę, bo Aston, tak jak wiele innych zespołów, wzorują się na Red Bullu, jeśli chodzi o całą aerodynamikę. To po prostu jest pakiet dużo bardziej skuteczny niż to, co fabryczny zespół Mercedesa przygotowuje. I tutaj Mercedes troszkę tak na ziemi niczyj, ale też oczywiście pamiętajmy, zobaczmy jeszcze, jak to będzie się układało w zależności od toru. Teraz mamy Jeddę, bardzo szybki tor uliczny, zupełnie inna oczywiście nawierzchnia, później Melbourne z tymi krótkimi dość zakrętami, też inny asfalt, dość śliski, także tutaj odpowiedzi na pytanie o ten ostateczny układ sił w trybie kwalifikacyjnym, w trybie wyścigowym. Tu bym jeszcze parę wyścigów poczekał, aczkolwiek oczywiście wątpliwości nie ulega fakt, że Red Bull jest absolutnie na topie w tym momencie. Środek stawki, tam mieliśmy ciekawą walkę Alpine i Alfy Romeo, oba zespoły ze swoimi przygodami. Oczywiście kuriozalnie to wyglądało w Alpine, gdzie ruszający z ostatniego pola Pierre Gasly przebił się do punktów, też miał najlepszy czas okrążenia przez chwilę, ale tutaj wkroczyła Alfa ze swoją bezwzględną strategią i Guan Yu Zhou bez szans na punkty, ściągnięty po świeże opony w samej końcówce, przejechał to najszybsze okrążenie, odebrał punkt Gasly'emu i ekipie Alpine, sam go nie zyskał oczywiście, bo był poza pierwszą dziesiątką, wtedy ten punkt nie przysługuje, no ale pozbawił rywala tego punktu. Ile to może być warte, przekonamy się na koniec sezonu. Dość powiedzieć, że w zeszłym roku Alfa i Aston finiszowali dokładnie z takim samym bilansem punktowym. Wtedy decyduje oczywiście wyższa pozycja wyższe pozycje w poszczególnych wyścigach. Tutaj Alfa dzięki Bottasowi i Imoli była wyżej niż Aston. No a punkcik oczywiście w jedną czy w drugą stronę zrobiły różnicę i Alfa w Abu Zabi w zeszłym roku też mieli taką strategię obliczoną na to, żeby przeszkadzać Astonowi. Nie jechać swojego wyścigu, nie walczyć o punkty, tylko dbać o to, żeby Aston Martin, żeby wtedy jeszcze Sebastian Vettel oczywiście i Lance Stroll tych punktów zdobyli jak najmniej. No, na tym wygląda, słuchajcie, na tym polega Formuła 1, tak to może wyglądać. Chcemy osiągnąć swój cel, Bez względu na środki, jeśli to jest oczywiście zgodne z regulaminem, a jest zgodne, to po prostu chwytamy się każdej możliwości, żeby nasze było na wierzchu. I fajnie, że taka ekipa ze środka stawki gdzieś tam jak właśnie Alfa też do takich manewrów się ucieka. No, w Alpine pewnie mniej są z tego powodu zadowoleni, tak samo w Astonie w zeszłym roku, ale słuchajcie, na tym to wszystko polega, to nie jest miękka gra, trzeba być z przodu za wszelką cenę, tak jak mówiłem. W przypadku Ocona oczywiście zaczęło się na starcie, źle ustawiony samochód. W tym roku zmieniły się przepisy. O tym też Esteban musi pamiętać, że mamy wykrywanie niewłaściwej pozycji startowej nie tylko przód, tył, czy wyjeżdżamy poza pole za bardzo do przodu, ale też właśnie lewo, prawo. I tutaj na tym Esteban poległ. Kara 5 sekund. Mechanicy zbyt wcześnie, o 0,4 sekundy za wcześnie dotknęli samochodu. Kolejna kara, no i przekroczenie prędkości o 0,1 km na godzinę. Za wcześnie Esteban puścił ogranicznik obrotów na wyjeździe z alei serwisowej i to oczywiście przełożyło się na kolejną karę. Także tutaj sporo ciekawych wpadek, że tak powiem, w tym wyścigu po stronie właśnie Estebana, ale na szczęście dla Alpine Pierre Gasly jakieś tam punkty z tego wyścigu wywiózł. Bottas z kolei błysnął i na starcie, i na pierwszym okrążeniu, coś co nigdy nie było jego mocną stroną, więc fajnie, że tym razem wszystko się udało. No i agresywna też strategia po jego stronie garażu, czyli wcześniejsze zjazdy. Zdawali sobie sprawę w Alfie z siły podcięcia na tym torze mocno zużywającym opony, więc Valtteri to też oczywiście wykorzystał. Później, jasne, nie był w stanie utrzymać się przed szybszymi Mercedesami czy Astonami, ale to mu dało w miarę spokojny finisz na dość wysokiej pozycji w punktach. Punkty, myślę, powinien zdobyć także Haas, ale takie powiedzmy typowe kłopoty dla tego zespołu. Tam zawsze, słuchajcie, coś się dzieje. Nieudane kwalifikacje Kevina Magnussena, jako jedyny startował na twardej mieszance, gdzieś tam go od razu nawyprzedzali. To nie był dla niego łatwy weekend. Uszkodzone przednie skrzydło z kolei u Nico Hülkenberga, plus taki, że tym razem nie ściągnięto go z toru, nie dali mu tej czarno-pomarańczowej flagi, tak jak Kevinowi 3 razy bodajże w zeszłym roku. Skrzydło wymienione dopiero na drugim pit stopie, więc też pytanie, dlaczego nie od razu, być może tam była walka o pozycję w sumie, ale też o pozycję niższą niż punktowana dziesiątka, także po super kwalifikacjach wyścig dużo mniej udany, no i taki dość typowy, tak jak mówię, weekend z kłopotami dla Haasa. Günther Steiner o tym potrafi bardzo barwnie opowiadać i też opisywać. Już wkrótce jego książka, taki dziennik sezonu 2022 też na polskim rynku się ukaże. Mogę zdradzić, że będzie sporo fajnych smaczków, bez punktów, z punktami Haas w tym wyścigu, z punktem za to Williams. I naprawdę czapki z głów za ich postawę podczas tego weekendu. Logan Sargeant otarł się o awans do Q2, tam zabrakło 0 tak naprawdę, pojechał takie same kółko jak Lando Norris, ale później, więc do Q2 się nie dostał. Tutaj oczywiście brawa dla Logana, też pamiętajmy, że to jest tor, na którym testowano. Tutaj debiutantowi jest łatwiej po prostu wejść mocno w sezon, jeżeli wcześniej spędzi półtora dnia w samochodzie, poznał mniej więcej jak to wszystko tutaj wygląda i takim prawdziwym chrztem bojowym dla Sargeanta będzie oczywiście Jeddah.
Ale te pierwsze oznaki dość pozytywne, fajna też jazda w wyścigu, bardzo też takie ostre, agresywne to pierwsze okrążenie, to otwarcie. Nie zawsze to się sprawdza oczywiście. Yuki Tsunoda czy Kevin Magnussen, myślę, mają tutaj parę uwag i rad dla Logana, ale ogólnie całkiem dobrze to się zaczęło. No i Alex Albon, który mówił, że gdyby nie problemy z przednim skrzydłem, usterka w Q2, to marzyłby o tym, myślałby o tym, żeby wejść nawet do Q3. To się nie udało, ale w wyścigu punkcik wywalczony, wyjeżdżony, także też brawa dla niego. Brawa mimo wszystko, mimo takiego dość anonimowego występu, też dla Yukiego Tsunody, który do samego końca próbował te punkty ścigać, wyciskając no chyba wszystko z samochodu, który pozostaje poniżej oczekiwań, także w tych pozimowych testach. Ten wyścigowy weekend w wykonaniu Alfa Tauri po prostu bardzo słaby, bardzo mało konkurencyjny. Pytanie, czy to ma właśnie związek z charakterystyką toru i czy w Dżuddzie będzie już lepiej. No, wrażenie i tak zrobili lepsze w Alfa Tauri niż w McLarenie. Tam Oscar Piastri, no, słabe kwalifikacje i później w wyścigu zbyt daleko nie ujechał. Kłopoty z elektryką, próbowali zmieniać kierownicę. Okazało się, że to nie jest w samej kierownicy kłopot, tylko gdzieś tam dalej w okablowaniu, prawdopodobnie w rejonie samej kolumny kierownicy. Tego oczywiście już nie dało się tak na bieżąco, na gorąco wymienić, więc ważne jest to, że Oscar, znaczy złe dla niego jest to, że stracił cenne kilometry, po prostu możliwość wydłużenia tej swojej sesji testowej i przejechania chociaż pełnego dystansu wyścigu. To się udało Norrisowi, ale przy okazji trening pit stopów w wykonaniu ekipy McLarena, kłopoty z układem pneumatycznym, z ciśnieniem w układzie pneumatycznym, 10-11 okrążeń, tyle mógł przejechać, trzeba było wracać, zjeżdżać z powrotem do alei i mechanicy tam podpinali zbiorniczek i doładowywali ciśnienie w tym układzie. To jest układ, który między innymi steruje pracą zaworów w silniku spalinowym, także no dość ważna rzecz, bez tego samochód po prostu dalej nie pojedzie. Parę lat temu George Russell miał podobny kłopot jeszcze w Williamsie, bodaj na Hungaroringu. No to po prostu się czasami zdarza. Tutaj jednostka Mercedesa miała w McLarenie Lando pewne problemy. Sam żartował oczywiście z tego, że przynajmniej mechanicy sobie pit stopy poćwiczyli. Kłopot jeszcze taki w McLarenie, oczywiście poza tymi usterkami, że po prostu nie ma tempa. Ta koncepcja, którą oni sobie wymyślili w zeszłym roku, wiedząc, że podłoga musi być podniesiona o 15 mm w porównaniu z zeszłym rokiem, w trakcie prac nad samochodem zorientowali się, że po prostu no, to jednak nie wyjdzie, to się nie uda, trzeba wszystko kompletnie tutaj pozmieniać, inaczej do tego podejść. Stracili mnóstwo czasu. Ten nowy pakiet ma być gotowy na Baku, na wyścig w Azerbejdżanie. Nie chcieli go wcześniej wprowadzać, bo chcą tam się ze wszystkim dogadać, wszystko dobrze zrozumieć, starannie przygotować, więc te pierwsze wyścigi niestety w ich przypadku nieco skazane tutaj, skazani obaj kierowcy na porażkę, no ale fajnie było, gdyby przynajmniej byli w stanie jakoś rozsądnie walczyć. Norris świetnie pojechał kwalifikacje, to 11 pole startowe, naprawdę duży wyczyn, no ale w wyścigu przez technikę nie do końca przez niego dość szybko wszystko poszło się, no popsuło się po prostu i nie było szans na to, żeby dobrze ten sezon rozpocząć. Pytanie oczywiście, jak będzie w Dżuddzie na torze o zupełnie innej charakterystyce. Pytanie nie tylko o McLaren, ale o całą stawkę O to, jak ten weekend w Arabii Saudyjskiej się ułoży. Sami faworyci, czyli Red Bull, Max Verstappen, twierdzą, że oczywiście podkreślają, że inny tor, zupełnie inaczej to wszystko będzie wyglądało, ale no słuchajcie, umówmy się. Na tym etapie sezonu, jeśli rywale czegoś nie wymyślą, te ich poprawki, ten rozwój nie przyniosą efektów, to Red Bull może nie jakimś super spacerkiem, ale dość komfortowo powinien na prowadzeniu się umocnić w jednej i drugiej klasyfikacji, co oczywiście da im oddech, da im taką bezpieczną poduszkę w sytuacji, w momencie, w którym faktycznie rozwojowo rywale do nich doskoczą, chociaż no, umówmy się, patrząc na poprzedni rok chociażby, kto popisał się najskuteczniejszym rozwojem? No, na pewno nie Ferrari, Aston oczywiście, ale to jakby odkładamy. Właśnie Red Bull, który mieli na początku sezonu, mieli awarię, mieli zbyt ciężki samochód. Tutaj chyba już się przyznali w końcu, że dobre 10 kg. Myślę, że ta wartość też była znacznie większa w pewnym momencie, może nawet dwukrotnie. No i ostatecznie udało się z tym wszystkim uporać i przygotować samochód, który też z dużym komfortem te oba mistrzowskie tytuły w zeszłym roku wywalczył. W tym roku grozi nam to samo po prostu, ale spokojnie, jest tyle wątków, tyle możliwości różnych i tyle ciekawych historii w stawce, że na pewno nudny sezon to nie będzie. O, odliczanie tego, czy Red Bull wygra wszystkie wyścigi, <laughs> na razie jeszcze na spokojnie. Wystarczy parę awarii, wystarczy trochę pecha, wystarczy lepszy weekend w wykonaniu rywali. Nie wiem, tory uliczne, tory, które tak mocno obciążenia, ogumienia nie obciążają, nie mają takiego obciążenia. To oczywiście jest pewna szansa dla rywali i ci rywale to nie tylko Ferrari, to jest dobra wiadomość, także Aston się na ostro włączył. Mercedes, mam nadzieję, że też prędzej czy później się pozbiera, nie dlatego, że jestem ich kibicem, bo nie jestem kibicem nikogo, tylko właśnie dlatego, żebyśmy tę walkę mieli na szczycie jeszcze, jeszcze lepszą. Plusy takie, że już nam się zrobiła z wielkiej trójki wielka czwórka, bo Aston doszlusował, a za nimi jest taki bałagan, taki galimatias po tym wyścigu w Bahrajnie, że w Dżuddzie nie wiadomo czego się spodziewać i to w tym wszystkim jest piękne. Będę na torze, będę na miejscu w Arabii Saudyjskiej, także meldunki prosto stamtąd w Viaplay na pewno znajdziecie, no i oczywiście wszędzie indziej, gdzie się produkuje, tam również możecie liczyć na świeże wieści, opinie i podsumowania, rzecz jasna, a skoro o podsumowaniach mowa, to właśnie jeśli chodzi o Bahrajn, już za nami. Na mojej karteczce starannie tutaj spisanej nic już nowego chyba nie ma, także można z niej złożyć samolocik, puścić ją gdzieś po pokoju, a z Wami się pożegnać i podziękować Wam za kolejne spotkanie. Do zobaczenia.